Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Jak widzicie, Witek powrócił na Dłutowskie degustacje. 2021, listopad, sezon jesień. Witku, jak samopoczucie, bo się dawno nie widzieliśmy?
A my to byliśmy zajęci robieniem domowego wina, także
Oj tak, oj tak. Dzisiaj próbowaliśmy właśnie jak najbardziej wino organiczne z winogron. Wino z winogron z tarasu i nie tylko z tarasu było zrobione.
bez dodatku drożdży, tylko wyciśnięty sok i wychodzi fantastycznie.
Przed chwilą próbowaliśmy, naprawdę cudna sprawa. Zazwyczaj w Dłutowie te wina były takie troszkę albo wiśniowe, albo trochę porzeczkowe, dużo czerwonych owoców było dodawanych. Ale to nie jest pierwszy raz, prawda? Bo to wino z winogron już robicie wiele, wiele lat.
Kilka lat, ale o czym dzisiaj masz mówić?
No właśnie, bo można by powiedzieć, wino z winogron to jest takie po godzinach i taka przyjemność spotykania się z rodziną, a obowiązek dla was musi zostać spełniony. Przecież wiadomo, że dłutowskie degustacje bez Witka to nie jest to samo, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj się udało Witka zaprosić do stołu, a też udało się zaprosić, ponieważ są dwa American Barley Wine. I to wine w nazwie już <laughs> obiecuje, że może być ciekawie.
Coś nam, tak, obiecuję.
Browar Pałacyk Łąkomin, zlokalizowany blisko zachodniej granicy.
Pierwsze w ogóle słyszę.
No tak, jest to mały browar rzemieślniczy, nie mieliśmy okazji go do tej pory pić. To piwo czekało na ciebie już dosyć długo, na tą degustację. Zaczniemy od basiora zwykłego American Barley Wine o parametrach. Tutaj myślę, że będziesz ucieszony, ponieważ nie jest to nic <laughs> lekkiego, nie są to żadne lagery. Tak, szukam, szukam, patrzę, gdzie są te parametry. Tutaj są. 25 balinga, 11,5 alkoholu.
No tak, to jest...
Co ty na to?
Właściwie nie wiem, czy to jest piwo, czy to jest jeszcze coś innego.
Jest to barley wine, czyli wino jęczmienne, ale w stylu amerykańskim i co, damy głos twórcom, żeby dowiedzieć się? Czy chcesz w ogóle ślepy test i nie wiedzieć nic o tym piwie?
Nie, przeczytaj historyjkę.
Przeczytamy. Ta historyjka musi być, bo to zawsze jakieś ciekawe refleksje można z tego wysnuć. Właśnie trzymasz w ręku piwo uwarzone w samym sercu lubuskiego lasu. <laughs> Brzmi jak na Podlasiu te...
Brzmi jak w jakiejś bimbrowni, nie? W samym centrum.
Dokładnie, same centrum lubuskiego lasu. Lubuskiego, tak, nie lubelskiego. Słychać tutaj szum przepływającej rzeczki Łąkomianki, śpiew ptaków i odgłosy zwierzyny leśnej. <laughs> Okej. Tak magiczne miejsce musi być natchnieniem dla piwowara.
<laughs> I potem od razu skład: woda, słody, <laughs> Pale Ale, Caramunich 1, chmiel Chinook, czyli właśnie to jest ten akcent amerykański, amerykański chmiel Chinook, drożdże, Safale US05. I tutaj już mamy informację o aromacie i smaku. Ja myślę, że sobie to przeczytamy na koniec.
I to później, no dobra, niech będzie.
Dokładnie, więc
Poczekaj, poczekaj z foczką, bo był Kopciuszek i zostawił coś takiego jeszcze.
okej. <laughs> To czyń honory! Ja nie chcę dotykać!
Może ci się przyda. Pantofelek właśnie kopciuszkowy. <laughs> No dobra.
Witku, otwieraj, otwieraj. Dla mnie foka to jest podstawa. Jezus, 6 minut już, może niecałe 6 minut zajęliśmy się introdukcją.
Proszę.
Data przydatności 2021 jest X, ponieważ piwo powyżej 10% jest wszechczasowe.
Nie.
Jest nieśmiertelne, nie ma opcji, żeby się zepsuło. O, proszę bardzo.
11%?
11,5. Myślę, że trzeba trochę ostukać, bo no wiadomo, taka specyfika dłutowskich degustacji, że to szkło <laughs> nie jest aż tak istotne jak to, co w tym szkle, więc wybaczcie nam jakieś tam O! Aż zamieszałem za mocno delikatne bąbelki. To co, wąchamy.
Uhuhuhuhu.
Uuu.
Jakieś super razowe aromaty, rodzynki, chleb razowy. Czego tu nie ma jeszcze?
Śliweczka. Jeszcze śliwka.
Śliwka, jakieś cynamonowe takie lekkie posmaki. No naprawdę, korzenny można powiedzieć taki aromat. Bardzo mocny.
Pytanie podstawowe, 11,5 alkoholu, czujesz to? Chociaż pamiętam, że odpowiadałeś, ja już nie czuję alkoholu.
Ale to było kiedyś, natomiast w zapachu tego nie czuję oczywiście.
<laughs> Czyli co?
No i dominujący słód na koniec jednak. Potężny słód.
Zobaczcie, Witek w ogóle nie wypada z formy od razu. Przejechałeś całą paletę aromatyczną tego piwa. Ja nie mam nic do dodania. Chyba jest interesująco.
No jak najbardziej, to co? Próbujemy.
Zdecydowanie. Zdrowie browaru Łąkomin. O, ha!
Słodycz na początku, gorycz na końcu.
Właśnie jestem bardzo, bardzo zadowolony, że mimo, że to piwo już ma swój czas, to nie jest rzecz bezpośrednio po premierze. Ono, myślę, że 2 lata w lodówce u mnie leżakowało, ale jestem bardzo, bardzo zadowolony, że ta goryczka nie zniknęła. A to chmiel amerykański i w ogóle chmiel ma to do siebie, że goryczka w smaku znika i to piwo by się stało jednowymiarowe, słodowe.
No ale nie jest takie, nie.
Tego nie ma. Jest fantastyczne. To, co Witek powiedział, początek słodowy, a później ta fajna kontra.
Gorzki. Tak, jak w życiu.
<laughs> Na początku, chociaż no, co kto lubi, może niektórzy lubią na początku gorzko charakternie, a później ta słodycz może osłabiać. Wrażenia?
Bardzo dobre, naprawdę. Chociaż czuję teraz jednocześnie taką gęstość tego, czy to piwa, czy właściwie nie wiem czego, tak?
Jak najbardziej.
Ono jest jednocześnie bardzo, bardzo takim gęstym trunkiem.
Ja naprawdę jestem zaskoczony tą goryczką. Ta goryczka naprawdę nie jest jakaś nominalna, że tylko jest napisana, że jest chmiel dodany. Ona naprawdę robi finish.
I ona zostaje w ustach.
I ona zostaje, ale ona...
To nawet nie jest tak, że jest krótki ten finisz, ale on jest długi.
Ale czy to jest nieprzyjemne?
Nie, to jest doskonałe.
Jest doskonały według mnie balans między tą słodyczą, taką właśnie klasyczną barley wine'a, która jest zazwyczaj słodowym piwem, ale właśnie w wersji amerykańskiej tutaj mamy właśnie tą goryczkę i ona super balansuje ten smak. Myślę, że bardzo udane piwo. Natomiast za chwilę przejdziemy do wersji tego piwa leżakowanego w beczce po miodzie pitnym. Miałeś okazję?
Leżakować w beczce po miodzie pitnym? <laughs> Nie.
<laughs> No myślę, chociaż w niektórych lokalach są takie duże beczki. Można czasem zabradziarzyć i rzeczywiście przeleżakować wieczór. Ale spróbujemy to organoleptycznie, jak to jest to piwo. No ja myślę, że jednak to piwo nie przeskoczy dla mnie, jako zwolennika goryczki, tak zwanej podstawki, ale może Witek się czegoś doszuka ciekawego. Tak więc już za moment przechodzimy na kolejny wariant. A słuchajcie, szybko tutaj rata, poprawiamy się, nie przeczytaliśmy historyjki, jak to piwo ma smakować, więc powiedzieliśmy swoją opinię, natomiast opinia piwowara jest taka, lub marketingowca, <laughs> zależy kto pisał. Piwo o intensywnym aromacie słodowym. No myślę, że więcej znaleźliśmy, albo ty znalazłeś, niż aromat słodowy, ale też cytrusowym, pochodzącym od amerykańskiego chmielu.
Tak. No to tego cytrusu to tutaj raczej nie czuć, nie.
Długo leżakowane.
No, niewątpliwie, to się postarałeś.
<laughs> U docenta w lodówce, to na pewno, 2 lata. Bogate w smaku, mocne, rozgrzewające i niezwykle treściwe. Niezwykle treściwe bym się nie zgodził, bo ono jest bardzo fajnie pijalne. Właśnie tą treściwość nie jest tak napakowane, takie gęste.
No, gęstość ma, ale rzeczywiście pije się dobrze je, tak? To trzeba przyznać. No dobra.
Za chwilę drugie.
Myślę, że znowu pantofelek musi wejść do akcji.
No, jak tam uważasz, no.
Proszę bardzo. Podstawę mamy tą samą, parametry te same, nic się nie zmieniło, nie czytam historyjki. Jedyna różnica, leżakowane w beczce po miodzie pitnym. Niestety nie jest podane, ile leżakowało, ale podejrzewam, że jakiś czas. Za chwilę to ocenimy.
Tak.
Czyń honory, Witku, otwieraj.
A to ty nie chcesz? No to może foczką tym razem.
Tak.
Dla równowagi, żeby się nie obraziła, nie?
<laughs> Jak najbardziej foczka. Podstawowy otwieracz w Dłutowie. No i zobaczymy, czy już po barwie będzie coś. Tutaj proszę do kamerki, żebyście zobaczyli. O, inna barwa według mnie. Z pianą nie ma co tutaj naciskać. To nie są piwa, które mają charakteryzować się wysoką pianą.
To nie płyn do mycia naczyń.
Można delikatnie, jak zwykle, potrząsnąć, żeby te bąbelki zbić. Uwierzcie mi, szkło jest płukane. To co?
No to co? No właśnie.
No jestem ciekawy twojej opinii.
Zapach jest trochę słabszy niż poprzednio. Na pewno nie jest już taki słodowy, gęsty. Jest bardziej wytrawny. Bardziej taki troszeczkę tytoniowy, delikatnie.
O!
Ale no jest ten słód pod spodem jest taki, chociaż dużo, dużo słabszy niż poprzednio.
To jest ciekawe, prawda, że beczka, która w zamyśle ma dodawać czegoś więcej do tej podstawowej wersji, tutaj jak gdyby przycięła <laughs> sytuację.
No w porównaniu do tamtego tak, aromaty są słabsze.
To jest bardzo ciekawe. Znaczy ja mam wrażenie, że rzeczywiście trochę się stał jednowymiarowy w kierunku słodu i rzeczywiście jakiegoś wyimaginowanego miodu, że to jest bardziej słodkie, mniej owocowe.
Przy czym ten miód taki ostrawy, taki gryczany, ostry miód.
Grycza? Czy ja tutaj znajdę, po jakim miodzie to było? Nie no, w beczce po miodzie pitnym. No szkoda, że nie ma podanego po jakim miodzie, bo...
Ta beczka, co Kubuś Puchatek pewnie tam brał.
No dobrze, czyli paradoksalnie wersja Barrel Aged to okazała się mniej skomplikowana aromatycznie niż podstawka.
Znaczy, w sensie tak, na razie zapachu.
No inne piwo.
Inne. Większa, dominująca słodycz na początku według mnie, ale końcówka interesująca.
Ja już wypowiedziałem się jako hophead, jako zwolennik goryczki. Goryczka zanikła. W tym piwie goryczki nie ma. Nie ma już tego finiszu, tej kontry goryczkowej, więc beczka na pewno wpłynęła na zanik właśnie tego fajnego skontrowania goryczką. Mamy piwo dosyć zrównoważone po jednej stronie, po stronie słodowej.
Tak, ale to nie jest taki słód dominujący, który zabija wszystkie inne smaki przecież.
Ja tutaj cały czas czuję mnóstwo rodzynek, śliwki, bardzo dużo takich owoców podsuszanych.
Taki kompot wigilijny trochę, nie?
No trochę nie, bo kompot wigilijny jednak jest oparty o suszonkę, wędzonkę, tak? Ten wędzony charakter kompotu wigilijnego jest naczelny. Tutaj nie ma ani krztyny wędzonki. Jest to cały czas po taki suszone, ale nie wędzone.
Ale no tak jak mówię, suszone owoce rzeczywiście tak.
Ale nie wędzone, nie dymione. Werdykt? Chociaż tutaj nie było jakiejś rywalizacji, natomiast zawsze warto powiedzieć, które z tych dwóch piw bardziej podpasowało <laughs> degustatorom.
A czy możesz powiedzieć jeszcze, jaka jest moc tego piwa?
Bez zmian baza jest taka sama.
Bez zmian, tak?
25 Balinga, 11,5 alko.
Tamte piwo było bardziej zdecydowane, takie rzeczywiście przebojowe. To jest wyrównane, bardziej spokojne, ale też bardzo dobre. Tu nie można nic złego powiedzieć o nim, tak? No, trochę słodsze, na pewno.
Czyli obydwa ci podpasowały, czy jednak kierujesz się w stronę któregoś z nich?
Słuchaj, no lubię absolutnie obydwa, ze wskazaniem może na to pierwsze.
Ja zdecydowanie od razu powiedziałem, że jedynka bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła. Nie spodziewałem się tak wyraźnej goryczki po, wydaje mi się, że 3 lata to piwo ma czasu, czyli około roku, może pół roku w browarze, 2 lata w mojej lodówce. Goryczka fantastycznie się ułożyła, natomiast domniemywałem, że miód pitny to nie są moje klimaty, więc to piwo nie będzie leżało po mojej stronie. To nie jest tak, że jakoś byłem nastawiony. Myślałem, że obydwa będą słodkie. Więc jestem zaskoczony pozycją numer 1.
No to co? Gdyby Chopin żył, to by też to piwo pił prawdopodobnie.
Możesz zagrać.
Nie, no nie, to słuchaj, konkurs się już skończył.
Konkurs się skończył, natomiast pierwszy raz widzicie, że rzeczywiście to nie jest jakiś artefakt. Znaczy, może pokaż, że to działa.
Nie, no
No dobra.
Niech to będzie artefakt po prostu.
<laughs> To działa, tak. Pianino z Dłutowa dzisiaj jako tło służy. Natomiast ja myślę, że jeszcze spróbujemy w tym samym klimacie, w tym samym stylu barley wine, może niekoniecznie American, Ukrainian. Ukraińskie. Co ty na to?
Ale tak od razu?
Na co czekać?
No dobrze, trudno. Niech się dzieje już co chce.
Także dziękujemy bardzo Browar Pałacyk Łąkomin. Piwa były sprezentowane około 3 lat temu, ale cierpliwość...
Ja sobie sprawdzę, gdzie ten Łąkomin jest na mapie, bo nie wiem, co im tam szumi. Może autostrada A2 prędzej, jak tam się jedzie do Niemiec już.
Nie, naprawdę, chyba są w lesie. Kiedyś zapraszała mnie ekipa Łąkomina, jak zobaczyłem połączenia kolejowe, to mówię, oj, to dłuższy urlop, żeby tam dojechać. Więc naprawdę pozdrawiamy Łąkomin. Ciekawe piwa.